Jeszcze, jeszcze.
To jest... A to jest live czy odcinek?
Jeszcze.
Odcinek.
Teraz live tak? jest i to jest live, który wprowadzam. I on będzie trwał trochę, trochę, jeszcze trochę. A potem będzie odcinek, jak już będziemy lecieć tym, tymi liniami lotniczymi, które nie powinny nigdy istnieć, <laughs> no to wtedy już się zacznie odcinek. Na razie na live jest przedpremierowo.
Teraz zauważyłem, że mi się z gałki zwaliły.
<laughs>
Ty no, jak naciskam je, to mi się przekręcają.
Trzy.
Alfaza.
Nie łam im kręgosłupa. Złamane ciało ever. A, fajne. A.
Ej, nikt tymczasem bieg, jak się biega w G T A.
Czemu to jest takie prawdziwe? Dobra, wodę sobie popiję. Czyściochę.
This is so good, my friend.
O, dobra, czekaj, lecimy.
A ja byłem F dopiero.
Siema odcinki, siema, siema. No możesz już tak... Nie, nie, nie. Ej, widzicie moją rękę, jak zabieram mojemu y, brzydkiemu synowi. Boże, ja bym go w ogóle nie ratował, on jest rudy. No ale tak szczerze, ja...
Teraz powinien Kaczka Gaming dołączyć na czat.
<laughs> Dobra. Nie, ja nie skipuję oczywiście. A i Krycha, Krycha nam dał jedno wyzwanie, chociaż nie wiem, czy to można nazwać wyzwaniem, czy jakąś prośbą. Bo dał nam prośbę.
Ej, może dawaj, że, że, ten, że ludzie w komentarzach ma, mają nam jakieś, nie wiem, challenge zadawać.
Możliwe, ale Krycha dał nam taki challenge, chociaż to jest bardziej takie dla niego pomocne, żeśmy nie budowali się aż tak daleko od samolotu.
A, cholipka, wywaliłem się. Ach.
Czerwony panie! Daj kamienia! <laughs>
O, cholipka.
Każdy już to chyba zna.
Ale trzęsie.
Yy, siema, dawaj mnie mojego... Yy, nie, wiesz co, weź tego, ja go nie chcę. <laughs>
Weź tam uratuj swoją córkę. Mi tam on potrzebny nie jest. Do widzenia.
No dokładnie, no.
O, cholipka.
Dobra, jestem trochę głodny.
O.
Franek, czemu mnie pchasz swoimi brudnymi jakże stopami, których nie masz i nie powinieneś ich mieć? Jesteś łysy, jesteś łysy. <laughs>
Czy jestem pomidorem?
Wiesz, jakie by było fajne wyzwanie, chyba które kiedyś zrobię? Żeby zrobić...
Zostań pomidorem.
Nie, bez siekiery podstawowej challenge. Ale to by było złe.
Ale że bez używania jej.
E, nie, bez brania.
Ja bym oczywiście jeszcze szukał patyków i kamieni na ziemi, bym sobie zrobił tą.
Cholipka.
Ale ja nie wiem, jak ja miał na tamtej przetrwać, przecież tamto to jest gówno. Dobra, my friend, poczekaj trochę z tym.
Na której?
Okej, okay, teraz w jakim my tylko miejscu jesteśmy? Dobra.
Ale na której siekierce?
Wiadoma jest jedna rzecz, jesteśmy w lesie.
Na jakiejś wyspie.
Mm. Jakim?
Której, o której nic nie więcej nie wiemy. Na pewno nie graliśmy w tą grę już miliard razy.
Dokładnie. Jej nie zaczynaliśmy miliard razy. A propos, witam was widzowie w tym odcinku. Ogółem to jest gra The Forest. Gramy z Frankiem, moim e, niespecjalnym gościem.
Dzień dobry.
Dokładnie. Może i być dzień dobry. Może. Franek, ja podkreślam tutaj słowo może być dzień dobry.
A, okej.
Kurde, co jest nie tak z tym drzewem?
Ale przecież już jest późna godzina.
Mówi się...
Dobra, nie późno.
Dobra, jak jest późna godzina, mówi się zły dzień. <laughs>
Albo dobranoc.
Albo dobry, dobry leśnik. O. Dobry leśnik.
Szalony leśnik.
Dobry leśnik, ty się nie znasz.
Naleśnik.
Dobra, chodź za mną. Krycha też nas prosił o jeszcze jedną rzecz, żeśmy tak za bardzo tej gry też nie speedrunowali.
A gdzie to było?
Okej, już wiem, gdzie my jesteśmy, spoko. Spoko miejsce może być. Tu jest drzewo mutantów, czyli tam jest jacht. Zapraszam, panie Franku.
Dobra, możesz na mnie po może trochę poczekać, bo i wiesz, jak wygląda moja orientacja ter w terenie.
Czyli tam jest główna wioska, okej, dobra. Co to na to, żeśmy poszli jeszcze w tym momencie do głównej wioski.
Ej. Żebyśmy wzięli kanistry i inne typu takie fajne rzeczy.
Mówi się gównistry, ty się nie znasz. Powiem ci, siemnie...
Aha.
E, co?
A co to jest? A, takie coś, okej.
A, w złą stronę poszliśmy, super. Chodź. A, no, tak średnio bym powiedział.
Cel na ten serwer zbudować roller coaster,
Przez pół mapy, dobrze. Może być.
który na pewno, który na pewno będzie nam się chciał budować.
Biegnie! Tupta. Dokładnie. Czekaj, muszę się wykąpać, nie lubię być brudny jak ty.
No, ja też.
Nie lubisz by być brudny jak ty.
Nie, nie lubię.
Dobra. Trzeba będzie... Trzeba będzie. No coś na pewno trzeba będzie. W tych planach mam iść do głównej wioski i na pewno jacht.
Trzeba postawić kijka.
E, jakiego kijka? Po co ci kijek? Przecież ja zawsze wiem, gdzie jest jacht.
No, żeby wiedzieć, gdzie jest plaża.
No ja wiem, gdzie jest plaża, ale dobra, możemy. Czekaj, jak, gdzie jest samolot? Kurna, jakim ja jestem głupiem. Zapomniałem zbudować. Weź tutaj ten...
Mogliśmy postawić kijka.
No właśnie wiem. Właśnie mówię, że jesteś, jestem głupi.
No to Krycha postawi.
No, Krycha stawi kloca, a nie kijka.
Ja tak zapomniałem.
<laughs> Czemu to jest takie prawdziwe?
Patrzymy się na piękną przyrodę. Ta przyroda jest bardzo piękna. Pod względem patrząc na niektóre moby, które nas próbują e, chyba tak trochę unicestwić. A po co w ogóle oni nas próbują unicestwić?
Ja bym powiedział, że one na, nas chcą przytulić.
Skąd ja wiedziałem, że ty to powiesz? A ja bym powiedział, że próbują jednak nas chyba pocałować lub coś w tym deseń. Ja oczywiście tutaj nic nie sugeruję. <laughs>
<laughs> Na pewno.
Wiesz co, zapiszę sobie grę w jachcie, to by też bym radził.
No to poczekaj, bo tu jest dużo walizek.
E... Nie no, oczywiście, walizki...
Walizki są pożyteczne dla społeczeństwa.
Walizki... E... No, do społeczeństwa, czyli dla nas.
No znaczy my jesteśmy tu jednymi...
O Boże, poczekaj, do mnie dzwoni.
Halo Moto. To ja postawię kijka. O, chodź, idziemy zebrać zdjęcie. O, zdjęcie. I kaseta. Do grania w gry wideo. Find Timmy, po co nam on?
Jezus Maria, jak ja go nienawidzę, będę ciamkał, okej?
Postawiamy go. To to.
No, e, dziad. <laughs> Mówi, że sobie poczekam.
A, dziad. Ej, ej, Paweł, ja otworzyłem tą, tą książkę i zobaczyłem, że tam jest coś takie Find Timmy, co nie? Kto to jest?
O, patrz, żółwiki! Ja biorę jednego, ty zabij drugiego.
O, okej. No i bierzemy skorupę.
<laughs> No, skorupy to jest jedyne, co się przydaje w tym.
Bierze, będziemy mieć tarczę.
A raczej roller coaster, patrz, głowa, masz swojego kolegę. <laughs> Ty się nie znasz na zabijaniu żółwi. Dokładnie. Chodź. Ja idę już na jacht, tylko weź od niego ze skorupę, bo przecież nie tyle ja pieniędzy marnowałem, żeś teraz nie wziął tej skorupy.
Albo pa, y, Timmy, co nie?
Nie.
To ten twój dzieciak, co nie?
Nie.
A okej, no to nie wiem, kogo on jest.
Jakby ja go nie rodziłem, <laughs> to po pierwsze. <laughs> Więc nie masz prawa mówić, że to moje dziecko.
Okej, to go nie...
<laughs> Judaszu.
Ale no... Ej, bo tu jest jakaś książka, ten magazyn Jacht. Znaleźć taki magazyn jak Jacht?
Nie wiem, może...
Bo ja go codziennie sobie czytam, nie wiem jak ty.
Jacht. Jakże piękny to magazyn.
Jacht.
Ale faza. Jakiś missing. Jakaś... Co to jest? Cały czas się zastanawiam, co to za zdjęcie.
Nie wiem.
No i Virginia jakaś. Nie wiem co to, wcale nie powiedziałem tego nazwy.
Tego, czyli czego?
Virginia.
Taki, czyli jaki?
Kaseta jeden.
I dobra, mam do ciebie takie trudne dosyć zadanie. Znajdź sześć drzew obok siebie.
No. A po co? A bo achievement?
Achievement. To było sześć czy ile?
Sześć. A to chyba na singlu było.
Nie wiem, się, właśnie mi się nie wiem, czy jakoś mi się wydaje, ale może mi się dobrze wydawać.
To poczekaj, ja sprawdzę.
Chodź, mamy plany do robienia.
Poczekaj, sprawdzę to.
Jagódki.
In single player.
Jagódki.
Na singlu.
Me.
Głupie, po co istnieją wyzwania na singlu?
Szczerze się trochę przestraszyłem, jak usłyszałem taki krzyk.
Wszystko.
Bre, słyszałem to i to mi się wydawało, że to jakaś Grażyna, co idzie na promocję do Żabki.
O, jakiś krzew. Co to?
Nie wiem, może...
Sunflower jakiś.
Cornflower. Nie wiem, ten krzew to może jest krzew.
A, krzew.
O tym nie pomyślałeś, co? Ja to mam dwieście I Q.
No. Aj, ty, kole, nie przy... Znaczy Grażynka.
A. No to chodź.
Na górze.
Tak. O Jezu!
Jej, idziemy się zabawić.
Cały, cały obóz przyjaciół.
Cała rodzinka.
Witam, jakby ja tu nowy.
Ty! Oni już mają maczugi.
Jak to maczugi? O Jezu, trzeba ich zabić.
No bo gramy na hardzie przecież, co ty nie jest?
Musimy mieć maczugi. No tak, maczugi.
Dawaj maczugę, jedna parówo. Ała, oni jak...
E, przecież ja zaraz dednę.
Um, dobra, we dwójkę na jednego. Co robisz plecy, ty parówo jedna?
Ej, pomocy, ja serio zaraz dednę.
G, G.
Pomocy, ja zaraz dednę.
Ja też.
To radzę ci nie dedać. Tylko takie srogie, tylko takie, taka rada mała, co nie?
Dobra, on ci zrobi plecy, ja to wiem, bo to parówa jedna.
Dobra, podpalamy. Witam was w ogniołamaczu. To jest ogółem takie...
Jej, on się pali. Teraz czas na ciebie dostałeś. Dostałeś, dostałeś.
Ja klepię tego.
Dostałeś, dostałeś.
Dobra, radzę ci się od tych odsunąć, oni nie są zbyt przyjacielsko nastawieni.
Ja nie bym tego nie powiedział, oni po prostu chcą się przytulić.
<laughs> Franek i jego e, oczekiwania. Dobra, czekaj. Ja mam już tą maczugę. Chodźcie, dziubasy. Gdzie jest? O, tu jesteś. Chodź tu.
O, lek.
Możesz mnie nie bić, tylko tak proszę.
Ach, nie żyjesz, dawaj maczugę.
<laughs> Dawaj maczugę. Bo cię unicestwię drugi raz.
Uga buga. I poczekaj, musimy zatańczyć taniec zwycięstwa. Uga buga. Uga buga.
A wiesz, że tam jeszcze jeden gdzieś poszedł?
No to weź go. Znaczy, chodź, robimy...
Nie wiem, gdzie on jest.
Wiesz, chodź tu.
Jedzenie. Mi się zdaje, że to był dopiero początek naszej zabawy. Trudno, żeby mi się to <clears throat> nie zdawało.
Oni chcą się przytulać, pamiętaj.
<laughs>
To jest, to jest chyba jakaś jaskinia.
To jest takie... To jest takie... Złe. O, piwko. A jakby coś, jak masz full alkoholu, to ja wiem, to, to rób z niego mołotowy.
Przytulaski są fajne. A no.
Takie tylko info i wtedy będziesz mógł sobie zbierać ile chcesz alkoholu.
Ej, a, mo ej, a mogę...
I matka ci, i nikt ci nie zabroni.
Ej, a mogę kopiować?
Nie. Kopiować, no, no, no.
Cholipka.
No, no, no.
Znaczy, znaczy, że ten, że szmatki.
No właśnie ziemniak, nie możesz. Ziemniak.
Hmm.
Tak.
No szkoda, bo bym mógł w sumie.
Poczekaj chwilę. Możesz mnie bronić, siedzę w...
A gdzie ty jesteś? Giń. Dawaj szmatki. Oj, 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 zaczyna padać. Mój drogi przyjacielu P D X-ie. A ja wciąż nie wiem, gdzie ty polazłeś. Cholipka. Hmm. Hmm. Cholipka, to było zatrute. A masz. Hmm. Gdzie ty mogłeś pójść? Hmm. Hmm. O. Pięknie. A, to ty tam jesteś. Ojejciu. Ty, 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 Ginia. Koledzy! O, będę cię bronił. Nie bój się. Franek, nie ochroniasz się, nie ochroni. Um. O, cholipka, plecy ci. Plecy nam zrobił. P D X. Żyja. Wracaj tu. Zostaw P D X-a. O, cholipka. Um. Mm. P D X. P D X. Hej, P D X. Hej, P D X. Hej, P D X. Hmm. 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 Hej, P D X. Hmm. Hmm. Ej, P D X. Trochę mi się umarło. Hmm. Hmm. Umarłem.
Tam. Przyjść. Idę. Cholipka, dobra. Mam zapalniczkę. To jest plus. Szybko jem kwiata. Idę dalej. Umarłem. Hmm. To, to było najdłuższe ze dwóch, jakie widziałem. P D X. Zostawcie mnie. Ej, P D X, ja cię proszę. Ja wiem, że P D X jest nocą. P D X.